Nie wiem, czy pamiętasz, przed sezonem rozmawialiśmy o celach i tak się składa, że mówiłeś, że sukcesem Ostrovii byłoby w tym roku miejsce w top cztery. Mamy za sobą jedenaście meczów, jest czwarte miejsce, czyli można chyba powiedzieć, że wszystko jest na swoim miejscu, że wszystko idzie we właściwym kierunku.
Powiem tak, nie wiem, czy użyłem wtedy słowa sukcesem, bo uważam, że zajęcie miejsca czwartego na koniec sezonu byłoby naprawdę nie tylko sukcesem, ale myślę, że bardzo dużym sukcesem. Powiem tak, na pewno bardzo ciężko pracujemy od pierwszych treningów w lipcu. Na pewno lepiej się znamy jako zespół z trenerem Kimem Rasmussenem. Widać jego rękę, widać jego pracę, bo, bo mamy dobry system zarówno w obronie, jak i w ataku. Widać, że robimy z każdym miesiącem krok do przodu. Widać, że chłopaki, zawodnicy budują się, mają większą, większą pewność siebie. Dla mnie jako zawodnika, a także jako dyrektora sportowego bardzo dużym optymizmem jest to, że w każdym z meczy naprawdę walczymy na, na, na sto procent i oczywiście porażki z Industrią Kielce czy z Wisłą Płock są wliczone przed sezonem w kalendarz każdego zespołu. Natomiast poza tymi meczami tak naprawdę patrząc na, na, na wszystkie te pozostałe dziewięć meczy, my odnieśliśmy, odnieśliśmy tylko jedną porażkę, tak? I to także po fantastycznej walce z przedstawicielem naszego kraju w europejskich pucharach, z Chrobrym Głogów. W ostatniej akcji Paweł Paterek rzucił bramkę. Więc naprawdę ja widzę tą codzienną, ciężką pracę, widzę to zaangażowanie trenera, widzę, jak my się przygotowujemy do, do meczy, widzę, jak naprawdę chłopaki rosną, bo to aż miło patrzeć, jak w zespole, który, w którym jest tylu wychowanków, wszystko idzie w dobrym kierunku, tak? Oczywiście liga od trzeciego, czwartego miejsca do jedenastego jest bardzo wyrównana. Wygra się czy przegra się jeden mecz i można spaść kilka pozycji w tabeli. Natomiast to, co się dzieje do tej pory, ja jestem bardzo optymistycznie nastawiony i przede wszystkim też trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. My żadnego meczu nie graliśmy w pełnym składzie, oprócz pierwszego meczu z Zagłębiem Lubin. To był jedyny mecz, gdzie, gdzie mieliśmy cały skład do dyspozycji, całą szesnastkę. W innych meczach, w każdym z nich kogoś brakowało. I to pokazuje, że jeszcze mamy rezerwy, jeszcze mamy potencjał i myślę, że, że każdy marzy o, o takim właśnie miejscu, jak jesteśmy w tym po, do tej pory, albo coś zbliżonego do tego na, na koniec sezonu.
Czy przed tymi dwoma ostatnimi meczami coś konkretnego się zmieniło? Pytam o to, bo kiedy rozmawiało się wcześniej z zawodnikami Rebud K P R Ostrovii, to bardzo często padało słowo niedosyt po różnych meczach. Teraz w końcu mówimy o tym, że są dwie wygrane z rzędu, że drużyna jest w tym miejscu, w którym chyba wszyscy byśmy sobie życzyli. Coś konkretnego się zmieniło przed tymi dwoma ostatnimi meczami, czy to, to trudno to w tych kategoriach oceniać?
Powiem tak, na pewno mecz, który był przed przerwą reprezentacyjną w Kwidzynie, który pamiętamy jego dramaturgię, gdzie byliśmy naprawdę w ciężkiej sytuacji w tym meczu. Wypadli nam dwaj środkowi obrońcy, Robert Kamyszek, Krzysztof Misiejuk. Udało nam się wrócić w tym meczu. Mieliśmy szansę na pełną pulę do wzięcia w Kwidzynie. Skończyło się bolesną porażką po, po karnych. Myślę, że mieliśmy cztery tygodnie przerwy między meczami, pomyślenia, popracowania znowu nad, fizycznie troszkę nad, nad sobą, nad swoimi ciałami i teraz wiedzieliśmy, że będzie przed nami maraton do, do, do świąt, bo zagramy w sumie trzynaście meczy, w tym dwa mecze Pucharu Polski, no to jest bardzo duża dawka, praktycznie w miesiąc trzynaście meczy. Myślę, że dużo mentalnie sobie poukładaliśmy w głowie, było dużo też rozmów w środku zespołu.
Czyli krótko mówiąc, ta przerwa pomogła.
Zdecydowanie przerwa pomogła. Troszkę nas też ostatnio pech prześladuje, ale pomimo tego, że na przykład przed ostatnim meczem wypadł Krzysztof Łyżwa, Mateusz Wojciechowski, udźwignęliśmy to, poradziliśmy sobie, jest fantastyczny team spirit.
Tym na pewno dużo wygrywamy i miejmy nadzieję, że z każdym kolejnym dniem, z każdym kolejnym meczem będą dochodzić kontuzjowani zawodnicy i nasza siła będzie.
No właśnie, jak na dziś wygląda sytuacja kadrowa, jak wygląda sytuacja z kontuzjowanymi zawodnikami, bo sam mówiłeś, że od początku sezonu było niewiele spotkań, w których graliście w takim w stu procentach optymalnym składzie. Jak to wygląda na dzisiaj, krótko mówiąc, kiedy, kiedy kto będzie wracać?
Wstępne diagnozy mówią o tym, że Krzysztof Wyrwa będzie już dostępny do dyspozycji trenera Rasmussena na najbliższy mecz ligowy z Górnikiem Zabrze. Mateusz Wojciechowski prawdopodobnie będzie wracał po meczu z Górnikiem Zabrze, czyli od poniedziałku po Zabrzu będzie wchodził w pełne obciążenia. Natomiast Ksawery Gajek potrzebuje jeszcze około dwóch tygodni czasu na pełną rekonwalescencję i z diagnozy lekarzy wynika, że będzie dostępny na mecz z Zagłębiem Lubin, który odbędzie się w czwartek piątego grudnia, więc już za dwa tygodnie praktycznie, tak?